Właśnie upiekłam chlebuś, bardzo ciekawy, zaraz Wam powiem. Do dzisiejszej zupki chleb ze spiruliną. Prawie nic nie widać, jest delikatnie zielony. Na filmie nawet nie widać takiego rzeczywistego koloru, bo jest troszkę bardziej zielony niż tutaj. Ale po prostu dodałam 2 łyżki spiruliny do chleba i będziemy zajadać. Trzeba przemycać dzieciom w różny bardzo sposób właśnie przeróżne składniki takie dobre. Kolejny chleb już właśnie zaczynam też robić na <clears throat> kolejne dni i do kolejnego chleba dodałam lucernę sproszkowaną i seler starty na tarku.
Niam, niam.
Kolejny chlebek tu już rośnie, widzicie, jest selerek starty na tarku.
Nawet nie widać.
No nawet go nie widać i pewnie go nie będzie widać. Natomiast muszę przemycać takie rzeczy różne, ponieważ nasz jeden synek po prostu przeróżne rzeczy wyciąga z potraw i po prostu ich nie zjada, dlatego ja muszę stawać na głowie i kombinować takie różne rzeczy.
Ale będzie pyszne. Jak mama nalała najpierw to na to ciasto jeszcze jak rosło i położyła na piecu, ja myślałam, że to jest albo gumowy, chemiczny glut plastelinowy, albo...
O, teraz widać lepiej zielone.
I nazwałam to nie chemicznym, kosmicznym chlebem.
Chodź na zupkę.
Bo miałam